Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Tydzień z głowy, przegląd tygodnia. Dzisiaj ze mną w studio Marek Skalski. Witam Ciebie, Marku.
Dzień dobry, witam Ciebie, witam Państwa.
Na samym początku, jak zawsze, podziękujemy za wszelkie wsparcie. Wsparcie można kontynuować, żebyśmy dalej mogli tworzyć nasze niezależne propolskie media. Pod nami widzą Państwo numer konta, za nami w opisie wszelkie formy wsparcia, buy coffee. Zachęcam też do wejścia na Bibliotekę Wolności. Tam teraz najnowsza gazetka, Najwyższy Czas, tam też mój wywiad, artykuł. Polecamy serdecznie. No i oczywiście Tysiąc lat Polski według Brauna, druga część, świeża z księgarni. Marek jest współautorem, można w pakiecie nabyć taniej. Zachęcamy do wejścia na nasze kanały na YouTubie. Tam prosimy o subskrypcję, chyba że Państwo tam nas oglądają. Tomasz Sommer, redaktor naczelny Biblioteka Wolności, pod tą nazwą też nasz kanał. Udostępnienia, przypominam, że nic nie kosztują, a też nas bardzo wspierają. Dziękujemy za obecność, za wszelkie wsparcie dla siedemnastej Konferencji Prawicy Wolnościowej. Było naprawdę pięknie, jak zawsze. I z tego miejsca też już nawiążemy do aktualności, czyli po pierwsze te próby delegalizacji Konfederacji Korony Polskiej przez Waldemara Żurka, ministra sprawiedliwości, czy też no, niesprawiedliwości, który przeczy w ogóle zasadom demokratycznym, których podobno ochoczo chroni. Jak to skomentujesz, Marku? To są takie groźby póki co.
A to są groźby, które to jest takie tam puszenie piórek przez tych, przez tych yy, polityków, głównie Koalicji Obywatelskiej, czy też Lewicy, bo głównie oni się w tej sprawie wypowiadają, no troszkę też tam ludowcy. Yy, Ten marszałek Pogorzelski, zdaje się, zabrał głos. Natomiast yy, oni dobrze wiedzą, że mogą sobie, mówiąc kolokwialnie, pogadać, bo decyzję podejmuje Trybunał Konstytucyjny w tej sprawie, a Trybunał Konstytucyjny akurat no, jest ten problem, że <laughs> obecna koalicja nie kontroluje Trybunału Konstytucyjnego ku ich rozpaczy, e, więc jest raczej pewne, że Trybunał Konstytucyjny licz- kierowałby się tutaj literą prawa, a to oznacza, że nie ma żadnych podstaw, żeby delegalizować taką partię jak Konfederacja Korony Polskiej. No, akurat wczoraj została rzeczywiście zdelegalizowana jedna z partii, ale ta partia nawet w swojej nazwie już miała taką nazwę nielegalną, bo to była Komunistyczna Partia Polski, czyli K P P, a rzeczywiście jest w Polsce ustawa, która mówi, że nie można propagować w Polsce ustrojów totalitarnych i wymienione są dwa te ustroje totalitarne, nazizm i komunizm, tak? Więc, więc akurat rzeczywiście, skoro komunistyczna partia, no to tak, wiadomo, że ona propagowała komunizm, to jest tak nawet trochę dziwne, że ona dwadzieścia kilka lat działała i, i nikomu to nie przeszkadzało, ale rozumiem, że to jest taka troszkę podgotowka.
Mhm.
Zobaczymy, co będzie dalej. Natomiast mówię, no, Konfederacja Korony Polskiej nie jest ani partią komunistyczną, nie jest też partią nazistowską, wręcz przeciwnie, jeśli chodzi o te dwie ideologie, więc no nie ma naprawdę żadnych podstaw i uważam, że byłoby to kompletnie idiotyczne zachowanie, gdyby się, gdyby się liderzy koalicji na to zdecydowali, bo przecież jest oczywiste, że Grzegorz Braun i, i, i kierownictwo partii natychmiast założyłoby kolejną partię o jakiejś takiej bardzo podobnej nazwie, tak, Konfederacji Korony Polskiej dwa zero i ona by od razu działała, tak, a, a to by tylko im pomogło, bo by spowodowało wzrost zainteresowania tą partią, dopływ sympatii, bo wiadomo, że jeśli ktoś jest prześladowany, no to zawsze to wywołuje taki psychologiczny efekt poparcia właśnie.
I czeka nas pierwszy proces pana Grzegorza Brauna ósmego grudnia.
Hmm.
W poniedziałek tam właśnie udało mi się zdobyć przepustkę, więc oficjalnie ogłaszamy, że będziemy tam jako najwyższy czas monitorować proces.
Mhm.
Będziemy tam obecni i będziemy dawać znać. Natomiast kolejna kwestia już bardziej lokalna. W Warszawie wystawiony został pierwszy mandat za przekroczenie tak zwanej strefy czystego transportu, więc można powiedzieć, że ekoterroryzm już nie tylko staje się hasłem, ale realnym działaniem, gdzie no, człowiek będzie kontrolowany, tak? Czym wjeżdża, czy przekracza jakąś magiczną linię.
Mhm.
Ja szczerze mówiąc też za bardzo nie wiem, gdzie ta strefa się zaczyna, gdzie kończy. Znaczy mamy oczywiście tą mapkę w internecie, ale no nie byłabym tego świadoma, że przekroczyłam jakąś linię, bo tego nie widać na mieście.
Tak.
No dla mnie jest to istny cyrk.
Nie no, są, są niby te znaki, to jest taki zielony samochodzik. E, oczywiście mało który kierowca zwraca na to uwagę. E, natomiast rzeczywiście, no pierwszy taki przykład, ja nakręciłem, nagrałem taki krótki filmik gdzieś tam na swoje media społecznościowe na ten temat, e, bo to jest pierwszy przypadek w Warszawie. No, w innych miastach być może takie przypadki były, ale w Warszawie, czyli w największym polskim mieście, e, po nieco ponad roku, tak, bo to od połowy ubiegłego roku ta strefa obowiązuje, a te przepisy mówią, że można tylko cztery razy wjechać bezkarnie, więc prawdopodobnie ten kierowca, który miał taki samochód, który nie spełniał tych norm, tak, czyli to albo był diesel starszy niż dwadzieścia lat, albo samochód benzynowy, który tam przed dziewięćdziesiątym siódmym rokiem został wyprodukowany ubiegłego wieku. Prawdopodobnie nie ma tych samochodów zbyt dużo, no ale, ale są i nie uważam, żeby było słuszne, żeby, żeby miasto czy jakakolwiek instytucja zabraniała kierowcom jeździć swoimi samochodami, które są ich własnością. No on prawdopodobnie właśnie wjechał piąty raz i go namierzyli, tak? I to dostał mandat całkiem takiej pokaźnej wysokości pięćset złotych.
No obawiam się, że tych mandatów będzie niestety coraz więcej i albo po prostu zrobimy coś, żeby nie głosować na tych durniów, którzy w tej chwili rządzą w takich, no w zasadzie wszystkich wielkich miastach w Polsce, bo to wszędzie rządzi lewica, mniej czy bardziej radykalna. No albo będziemy cierpieć, tak? No, ludziom prawdopodobnie wydaje się, że to nie dotyczy ich, tak? Bo to jest takie psychologiczne podejście, przecież ja mam nowy samochód, mnie to nie dotyczy. Tylko ludzie nie pamiętają o tym, że te przepisy mają z roku na rok być zaostrzane, tak? Czyli ta granica, yy, tak, no bo będzie przesuwana.
Dopiero się zaczęło.
Coraz nowsze samochody będą podlegały takim represjom.
Mhm.
To już nie będzie samochód, który ma tam dwadzieścia osiem lat czy dwadzieścia, jak jest dieslem, tylko na przykład dziesięć za, za jakiś czas, a później pięć.
Mhm.
I nagle się okaże, że nikt nie może wjechać, kto nie ma samochodu <laughs> elektrycznego do... I to nie jest tylko centrum, bo to jest pół miasta de facto, jak się patrzy na, to, na tą mapkę, więc to jest absolutny skandal i my jako wolnościowcy musimy to po prostu piętnować i no, piętnować, wyśmiewać, no, robić szum wokół tego, bo no, w złym kierunku to idzie.
Tak. Warto też wspomnieć, wracając do tematu pana Grzegorza Brauna, atakach nowego marszałka Sejmu, pana Włodzimierza Czarzastego, który to ucisza, jest za tym, żeby rzeczywiście pozostawić zakaz wstępu dla pana Grzegorza Brauna, jeśli chodzi o Sejm.
Mhm. Tak.
Powiedział to bezpośrednio podczas wypowiedzi pana posła Fritza, że gdyby to on był marszałkiem, to pan Braun też by dostał zakaz wstępu do Sejmu. No i teraz w taki sposób jest to kontynuowane de facto bezprawnie. No, z panem Czarzastym jest chociaż tak, że on nie ukrywa tego, że ma poglądy komunistyczne, ale z drugiej zaś strony wspomniał to, wspomniał pana Mazurka w Radiu Z, że komunizmu w Polsce nie było.
No tak, komunizmu nie było, bo żeśmy budowali komunizm i był tylko socjalizm.
Tak.
No my znamy tę teorię, że jakoby dopiero ten komunizm miał nastać, ale nie udało się go zrobić, bo ci niedobrzy prawicowcy <laughs> wcześniej obalili socjalizm, więc nie doczekaliśmy się komunizmu. No ale prawda jest taka, że ten komunizm nigdy by nie powstał w takim kształcie, jak sobie to wymarzyli ci komuniści, bo to jest po prostu utopia, która nigdy nie powstanie. Równość jest coś, co dobrze wygląda na papierze pism pana Marksa czy Engelsa, ale w życiu to się nigdy nie udaje, bo ludzie mają no, opatrzność, Bóg daje różne talenty w różnym stopniu różnym <laughs> ludziom. Jedni są bardziej zdolni, drudzy są mniej zdolni, inni są bardziej pracowici, inni są mniej pracowici, więc to, to co on tam mówi o tym komunizmie i równości, to możemy sobie, no szkoda to w ogóle komentować. No natomiast tutaj pan Czarzasty, jakby podlizując się swojemu elektoratowi, bo wiadomo, że oni walczą o to, żeby tam nad progiem się znaleźć za dwa lata, co będzie <laughs> ekstremalnie trudne, mam nadzieję zresztą, ale tak pokazują wszystkie sondaże. No oni robią wszystko, żeby właśnie pokazać, jak to są, jak to twardo i, i skutecznie walczą z faszystami różnej maści, jak oni nazywają hmm, chociażby Grzegorza Brauna i ludzi o prawicowych, konserwatywnych poglądach. Natomiast no, ja też to jakoś tak skomentowałem, że, że niedługo no to pan Czarzasty będzie mógł rozkazywać w domu tam swojemu psu, że nie wejdzie do przedpokoju czy gdzieś tam i to będzie jedyna jego kompetencja, bo on po prostu już tego, w tym Sejmie go nie będzie, tak, i jego ugrupowania, a będzie tam Grzegorz Braun, jestem o tym przekonany i, i będzie mógł wszędzie chodzić, tak, także może poza adamskimi toaletami, ale wszędzie będzie mógł chodzić, mogę tutaj towarzysza <laughs> Czarzastego o tym zapewnić.
Ale pan Czarzasty banuje też inne osoby przy okazji, żeby nie było, że chodzi tylko o pana Grzegorza Brauna.
Tak. No tak, tak, on zrobił taką, żeby to nie było, że tylko Braun, no to, no to również wyrzucił, można powiedzieć, z konwentu seniorów, czyli to jest takie ciało, gdzie przedstawiciele wszystkich e, takich sił politycznych będących w Sejmie się, e, bo prezydium to są tylko przedstawiciele klubów, a w konwencie no to są i tych kół, tych mniejszych sił i do tej pory rzeczywiście, no mimo że teoretycznie e, regulamin Sejmu mówi, że to muszą być te, te koła, które powstają w momencie ukonstytuowania się Sejmu i na to się powołuje teraz Czarzasty, że one się później ukonstytuowały, ale była taka praktyka dobra, że robimy tutaj rzeczywiście, nie robimy wyjątków, tylko wszystkie te siły, czyli zarówno ugrupowanie pana Kukiza, czy, czy, czy Razem, które przecież nie jest w koalicji, też było w tym konwencie seniorów.
Mhm.
Ma to o tyle znaczenie przy takiej pracy bieżącej sejmowej, że tam jest omawiany program posiedzeń, można zgłaszać jakieś uwagi.
Mhm.
No i w tym momencie te partie, no bo okej, no w, tej, w tym parlamencie partia Grzegorza Brauna ma trzech posłów, ale biorąc pod uwagę sondaże, no to jej potencjał jest dużo, dużo większy, więc nawet z tego powodu wydaje mi się, że takie przytyczki i takie represje są po prostu takie nieuzasadnione i mało poważne, mówiąc krótko, tak?
Mhm.
No bo tak jak mówię, no skończy to się tak, że to pan Czarzasty będzie mógł oglądać Sejm tylko na pocztówce, tak?
My to wiemy, ale też sam pan Braun o tym wspomina, że ten proces i to wszystko ma na celu mu po prostu zająć czas, żeby też nie miał czasu na dalszy rozwój, bo przecież wszyscy wiedzą, że tutaj kampania, nadchodzące wybory też się wiąże z ogromem pracy. No i widząc te wzrastające sondaże i cały czas utrzymujące się w granicach dziewięciu procent, co jest pokaźną liczbą przy tak uciszanym ugrupowaniu, no jedyne co mogą zrobić, to kłaść panu Braunowi kłody pod nogi pod, pod postacią no, takich ataków, prawda?
Hmm. Nie, no tak, to jest taki kasus, jak był z Donaldem Trumpem w kampanii wyborczej ostatniej w Stanach Zjednoczonych, kiedy on, no ci przeciwnicy też postanowili zrobić tak, że on w ogóle nie będzie wychodził z sądów, tak? Tam jest jeszcze trudniej, bo tam jest potężny kraj geograficznie, więc on, Donald Trump cały czas latał samolotem ze stanu do stanu, odwiedzając <laughs> właśnie te sale sądowe, bo te właśnie różne organizacje wytoczyły mu mnóstwo procesów, w tym oczywiście prokuratura, organizacje państwowe, tak samo jak tutaj ma to miejsce. I tutaj też o to chodzi. No Grzegorz Braun jest w specyficznej sytuacji, nie ma praktycznie dostępu do mediów mainstreamowych, tak jak przedstawiciele innych partii, więc on jakby całą swoją kampanię, swoją działalność publiczną opiera na spotkaniach z wyborcami, dlatego on jeździ po Polsce, jak wiemy doskonale, bo też często z nim jeździmy. I, i on musi po prostu się docierać do, bezpośrednio do swoich wyborców, tak? W tym momencie, jeśli on będzie siedział w sądzie, no to nie pojedzie w jedno, drugie, trzecie miejsce, co sobie już zaplanował.
Mhm.
Także to jest, ewidentnie o to chodzi, natomiast tam rzeczywiście minister Żurek otrzymał, rozumiem, jakąś dyrektywę, rozkaz, że ma tą sprawę bezpośrednio nadzorować i tam, jeśli ten harmonogram oczywiście można mu wierzyć, no to tam jakieś super ekspresowe tempo ma być e, przeprowadzenia tego procesu, tak, że on ma się skończyć w kwietniu, w maju, co byłoby jakimś rekordem Polski na skalę niespotykaną, bo zwykle tego rodzaju sprawy, gdzie jest wiele zarzutów, gdzie jest bardzo wielu świadków, ciągną się latami, jak wiemy. Tu Grzegorz Braun podał przykład ostatnio hmm, jakichś dwóch spraw, które on tam wytoczył chyba sześć lat temu, już jeszcze w, w okresie covidowym bodajże i dopiero teraz pierwsza rozprawa się odbyła, tak?
Mhm.
To pokazuje, jak, jak zwykle to wygląda, gdzie on po prostu skarżył kogoś. No, a tu nagle dowiadujemy się, że pół roku, tak? Więc to pokazuje, że jednak jest jakiś taki tryb <laughs> specjalny, tryb ekspresowy.
Mhm.
No oczywiście do tego dochodzi jeszcze apelacja, co też zwykle bardzo długo trwa. Natomiast ja jestem przekonany, że Grzegorz Braun ma bardzo dobry taki sztab prawników, bo o tym wiem, bardzo profesjonalnych ludzi, którzy zrobią wszystko, żeby to nie poszło po myśli przedstawicieli rządów, koalicji czy, czy, czy ministra Żurka. Tak? No, sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać.
A wracając do kwestii, do sądownictwa, Sąd Najwyższy y, przeprowadził nowelizację, wedle której nie będzie już tego patologicznego podziału na tak zwanych sędziów i neosędziów.
Mhm.
To z tego powinniśmy się chyba cieszyć.
Tak, oczywiście to jest próba uporządkowania tego wszystkiego. To jest oczywiście, rozpoczęli to robić ludzie z poprzedniej koalicji Zjednoczonej Prawicy, którzy zaczęli robić właśnie jakieś takie majstrowanie przy wymiarze sprawiedliwości. Wówczas się pojawili właśnie ci nowi sędziowie, którzy obecna władza ich nazywa neosędziami i ona wszystko kwestionuje. No, akurat byłem wczoraj na zaproszenie w innej telewizji prawicowej i tam akurat na żywo była relacja z tego i no, miałem okazję patrzeć, jak to wygląda. Tam się natychmiast pojawiła grupa rozwrzeszczanych pań w średnim bądź zaawansowanym <clears throat> wieku, nawet zdaje się, tam była żona tego pana Kijowskiego, o którym już trochę zapomnieliśmy, z Komitetu Obrony Demokracji, i one robiły wszystko, żeby przeszkodzić w procedowaniu tej sprawy. No, no rzeczywiście jakieś okrzyki, jakieś szamotaniny i tak dalej. W ogóle jestem zdziwiony, że sąd nie jest w stanie przysolić takim ludziom po prostu jakiejś solidnej kary finansowej i, i, i żeby był święty spokój, bo to, to jest takie, to źle wygląda, tak? Bo to jest taka obraza autorytetu państwa, kiedy ci biedni funkcjonariusze coś z tymi babciami próbują się szamotać, nie mogą, one im uciekają z tymi karteczkami, no źle to wygląda, ale na szczęście mamy happy end, rzeczywiście Sąd Najwyższy, te dwie izby, które obradowały wspólnie, wydały takie właśnie orzeczenie, że nie można mówić o jakichś neosędziach, są po prostu sędziowie w Polsce i, i tyle.
Mhm. Mhm.
I tego trzeba się trzymać, bo tak naprawdę jeśli będziemy się dawali wpuszczać w takie, w takie jakieś rozgrywki, no to prowadzi to do tego, że ludzie przestają uznawać wyroki, politycy tej jednej partii nie uznają tego wyroku, tamci tamtego, bo to są od was, ci są od nas.
Mhm. Tak.
No nie, no, Trybunał, wymiar <laughs> sprawiedliwości powinien być niezawisły, tak, od partii politycznych i do tego musimy dążyć, ale czy to się przy tej koalicji uda, to, to, to wątpię, no ale czekamy.
Wracając jeszcze do błędów poprzedniej władzy, bo tutaj cały czas patrzymy na ręce zarówno politykom PiSu, jak i Platformy. Jeśli chodzi o PiS, to ym, wiadomo, że teraz zmienia swoje oblicze na jawnie antyimigranckie. No, znamy chociażby pana Dominika Tarczyńskiego, który zawsze podkreśla, że jest zero tych nielegalnych migrantów w Polsce. No ale co w związku z tym się wiąże?
Tak.
Mieliśmy do czynienia parę dni temu z wypowiedzią y, pana Waldemara Budy z Prawa i Sprawiedliwości podczas jakiegoś spotkania z lewicowymi działaczami, gdzie wspomniał, że no w sumie w...
Mhm.
powinniśmy pod jakimiś warunkami migrantów wpuszczać.
Tak, to była taka kuriozalna wypowiedź. On się dostosował do, do tej całej dyskusji, bo tam była właśnie pani Biejat i, i jakieś takie lewicowe polityczki, jak one same się nazywają. No i pan Buda właśnie mówi, że no nie, bo, bo, bo były zarzuty, że właśnie pana ugrupowanie to nie chce tych migrantów, to skandal, Polska zginie bez migrantów. On mówi, nieprawda, my chcemy, tylko my nie chcemy wszystkich, my chcemy tych dobrych, a tych złych to my nie chcemy. No i tak właśnie <laughs> też to skomentowałem, że no to kto będzie decydował, kto jest dobry, a kto zły, z jakiego kraju są dobrzy, a z jakiego są źli. No ja rozumiem, że jemu chodziło o to, że z Ukrainy czy z Białorusi to są dobrzy, tak? A jak gdzieś tam dalej, to już są niedobrzy, ale to są bardzo nieostre kryteria i, i podejrzewam, że zaraz by trzeba było stworzyć jakąś bardzo ważną agendę, jakiś urząd do spraw oceniania, kto jest dobrym migrantem i stworzyć ileś tam setek etatów i ekspertów zatrudnić, żeby oni oceniali. No głupota oczywiście, albo jesteśmy za, albo jesteśmy przeciw, my jesteśmy przeciw. Ja uważam osobiście, że Polska sobie bez migrantów poradzi, mimo kryzysu demograficznego, ale też zmienia się rzeczywistość, rynek pracy się bardzo zmienia, a nie potrzeba aż tak wielu rąk do pracy w tej chwili, żebyśmy musieli ściągać te setki, tysiące czy miliony wręcz migrantów, którzy są, nie mają kompetencji, żeby wykonywać jakieś skomplikowane, wymagające doświadczenia czy wykształcenia pracy, tylko to są ludzie, którzy mogą wykonać najprostsze prace i dla nich tej pracy nie będzie w, w obecnej sytuacji, tylko oni będą po prostu na zasiłkach, tak? Tak to, na to trzeba po prostu patrzeć, tak?
Mhm.
Więc my se ściągamy tak naprawdę ustami takich panów But, tak, problemy na, na głowę, które prędzej czy później w nas uderzą z dziesięciokrotną siłą. Tak? Więc apeluję o rozsądek. Dziwi mnie ta wypowiedź, bo widziałem właśnie, że teraz i premier Morawiecki, i prezes Kaczyński, oni wszyscy mówili takim głosem, że nie, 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 my będziemy pilnować, tu przecież na granicach stali, nie będziemy wpuszczać i nagle takie wypowiedzi właśnie.
Mhm. Natomiast no, nas to nie dziwi, bo pamiętamy, że to PiS w sumie największą ilość migrantów, co, co prawda legalnych, ale z obcych kulturowo państw wpuścił do Polski, więc nas to nie dziwi. Natomiast no to jak powinny te kryteria według Ciebie, Marku, wyglądać? Jak na przykład ktoś, no nie wiem, z Francji albo z Niemiec czuje się tam już niebezpiecznie, bo stało się bez, niebezpiecznie na zachodzie, no to jak powinno się to odbyć?
Mhm. Tak. Nie no, tacy ludzie to de facto nie będą migrantami ekonomicznymi, tylko to będą uchodźcy polityczni, jeśli tam sytuacja się nie poprawi, bo jeśli słyszymy, że ci ludzie są prześladowani rzeczywiście na jakieś wpisy w internecie, co ma miejsce w Wielkiej Brytanii chociaż, ale w ogóle no, nie czują się bezpiecznie w tych krajach, są poddawani po prostu prześladowaniom.
Mhm.
Na razie przez mniejszość, ale z czasem ta mniejszość stanie się większością, no to takich ludzi my możemy przyjmować, ale na zasadzie takiej, że okej, jeśli rzeczywiście czujesz się zagrożony w swoim kraju, to w imię takiej europejskiej solidarności, tak, no to ma, mamy prawo ich przyjmować, ale przede wszystkim powinniśmy przyjmować Polaków mieszkających w Kazachstanie, tych ludzi, którzy zostali skazani na to wygnanie, których potomkowie do dziś tam żyją i żaden rząd przez te trzydzieści parę lat nie był w stanie tego kompleksowo rozwiązać, co jest jednym z wielkich, z największych skandali, z jakimi mamy do czynienia, jeśli chodzi o tą naszą trzecią Rzeczpospolitą. Natomiast teraz są jakieś komiczne pomysły lansowane przez prezydenta, zdaje się, i jego otoczenie, żeby sprowadzać Polaków, ale z takiej bliskiej zagranicy, czyli z naszych dawnych Kresów Wschodnich, choćby z Litwy, z czym ja się nie zgadzam, bo uważam, że ci Polacy tam po prostu żyją od wieków i to nie jest żadna Polonia, czy to nie są <laughs> żadni imigranci, tylko to są ludzie, którzy, no Polska od, od, odeszła od nich, tak, a oni tam cały czas są tymi Polakami, więc oni tam powinni być i, tą, i, i to świadectwo polskości dalej nam hmm, przedstawiać swoje, bo to naprawdę są ludzie, którzy naprawdę bohatersko bronią tej, tej swojej tożsamości narodowej i nie widzę żadnego powodu, żeby ich tutaj sprowadzać do, nie wiem, z, spod Wilna gdzieś pod Zieloną Górę, to nie ma żadnego sensu, bo to już zrobiono w latach czterdziestych, po czterdziestym piątym roku.
Mhm. Mhm. Po to, żeby Wilno zabrać od Polski.
Tak, no tych wszystkich repatriantów przecież w dużej mierze wówczas przesiedlono i jeśli już ktoś tam został, no to oczywiście tam jest problem, bo oni podlegają presji takiej antypolskiej, tak, wynaradawiania i to, to w Litwie niestety ma to miejsce, co jest, mówię ze smutkiem, no ale to, to antypolskość Litwinów jest znana od dziesiątek lat, więc tym bardziej no, trzeba ich wspierać, ale żeby oni jednak byli nad tym Niemnem, nad tą Wilną, czy na Białorusi, czy nawet na Ukrainie, gdzie jest ich stosunkowo mało już niestety, ale tam w tej ziemi lwowskiej i tak dalej wciąż Polacy żyją i oni powinni tam dalej być, tak? Ale Polacy z Kazachstanu Z Syberii jak najbardziej należałoby ich sprowadzać, a nie z jakichś ludzi z Afryki subsaharyjskiej czy gdzieś tam z Azji Środkowej, tak? To, to nie ma sensu.
Mhm. E, jeszcze kwestia decyzji ministra Sikorskiego o wysłaniu stu milionów na dalszą pomoc Ukrainie, tak jakby to były jego prywatne pieniądze, my wszyscy na to nadal łożymy.
Tak, tak.
No i jakieś takie, wiadomo, podskakiwania w stronę Rosji na zasadzie, jeżeli będzie jeszcze jakakolwiek prowokacja, to oni zobaczą. Jak zwykle no, widzimy takie działania jak pana Szymona Hołowni, moim zdaniem bardzo niebezpieczne, po prostu narzucanie się, prowokowanie.
Hmm.
Jak to oceniasz, Marku?
Nie, no to już chyba kilkakrotnie rozmawialiśmy o tej naszej rusofobii, która jest sztucznie moim zdaniem w tej chwili podgrzewana właśnie przez polityków, przez elity. Nie do końca polskie, mam wrażenie, że częściowo antypolskie elity, które są zainteresowane tym, żeby podtrzymywać w Polsce taki płomień po prostu woje, wojenny, tak? Ta partia Jastrzębie cały czas, cały czas podjudza, tak? Naszą opinię publiczną przeciwko Rosji, gdzie nie widzę najmniejszego powodu w obecnej sytuacji, jaka ma miejsce tam na wschodzie Ukrainy, żebyśmy my cały czas się na tą Rosję rzucali, gdzie de facto ten konflikt jest w tej chwili, mam wrażenie, że jednak zmierza ku finałowi. Ukraina poniosła porażkę, tak to trzeba na to popatrzeć. Na pewno nie zachowa całego swojego terytorium. No i w tym momencie, kiedy my z tymi <laughs> zwycięzcami, tak, de facto chcemy tam, nie wiem, no to brak instynktu samozachowawczego to jest moim zdaniem, ponieważ mimo, że Rosjanie jako tacy czują tam dużo sympatii do, do Polaków, co nawet może być zaskakujące, biorąc pod uwagę tą skalę tego wszystkich, tych wszystkich sygnałów rusofobicznych, bo oni rozumieją, że to są władze, że to nie do końca ludzie tak myślą, więc... No ale to też się może skończyć niedobrze. No nie powinno się po prostu w ten sposób rozmawiać z naszym jednak sąsiadem. My z Rosją nie prowadzimy wojny. Powinniśmy być w tym sporze po prostu neutralni. I te wszystkie argumenty takie giedroyciowskie, tak, że to Ukraina walczy za nas i tak dalej. Nie, nie, nie walczy za nas, tak? Ona walczy za siebie. I o ile na początku, i to nawet pan Janusz Korwin-Mikke stawiał taką tezę, że trzeba wspomagać słabszego, tak? Bo na, dla nas jest ważne, żeby te obie strony jakoś tam walczyły, wykrwawiały się i zostawiły nas w spokoju. Miał takie bardzo pragmatyczne podejście. No to teraz już, to już nie ma sensu, tak? Bo, bo już widać, że to, że to nic nie zmieni, tak? To Ukraińcy muszą się pogodzić z tą porażką, z utratą Krymu, Donbasu i tak dalej. Im prędzej to zrobią, tym dla nich lepiej, bo mniej ludzi po prostu zginie.
I tyle. No.
Wielu się też orientuje, że to jest wojna w interesie oligarchów tak naprawdę, tych, którzy...
Korupcja, no to skandale korupcyjne, no to jest przecież absurd.
Tak jest.
To Polacy to widzą, no. Zwykli ludzie w Polsce to naprawdę widzą i, i rozumieją, że te wszystkie pieniądze, o których tak mówi z taką lubością i estymą minister Sikorski, no to idą w dużej mierze do kieszeni tych ukraińskich oligarchów.
Mhm.
No to kto chce być frajerem, tak? No chyba nikt. No. Ja przynajmniej nie chcę.
I nasi świadomi widzowie też nie chcą, żeby zbić z nami piątkę, zakupić książkę w atrakcyjnej cenie, zrobić zdjęcie z naszymi redaktorami. Zapraszamy na najbliższe targi. W ten weekend w Rzeszowie, w Rzeszowie i
Tak. W Rzeszowie w piątek, czyli jutro o godzinie siedemnastej Hotel Metropolitan. Tam oczywiście atak lewactwa, Lewica Nowa atakuje właścicieli tego hotelu, ale z tego co wiem, z tego co informuje pani Karolina Pikuła, która jest szefową tych podkarpackich struktur Korony, nie jest zagrożone to spotkanie w tej lokalizacji. W sobotę jest spotkanie z kolei w takiej miejscowości Obsza w okolicach Zamościa i jeszcze tego samego dnia w, ja- w Jaśle i Lubaczowie. W Jaśle o jedenastej, w Lubaczowie o siedemnastej. No i tydzień później będziemy z kolei w innej części, to są im, jedną z imprez my współorganizujemy razem z przedstawicielami z kolei Korony Lubuskie. Tak, to jest Zielona Góra, trzynastego grudnia, jedenasta dziewiętnasta. Póki co zajazd kultury, ulica Jedność siedemdziesiąt osiem, ale już pisał mi tam pan, że pojawiły się oczywiście opinie, że na tej naszej graficzce postać Grzegorza Brauna jest za duża, więc oni już robią jakieś problemy, ale no miejmy nadzieję, że, że się opanują. No niestety taka jest codzienność, że praktycznie każda z tych imprez, którą my organizujemy, czy, czy Korona, czy my, jako najwyższy czas jest oprotestowywana, jest jakiś hejt, są jakieś żądania, petycje, listy, no okropne rzeczy, no ale zawsze się odbywają, tak? A dzień wcześniej, dwunastego grudnia, będziemy w Szczecinie, tylko jeszcze nie wiem w jakim miejscu, ale będziemy informować.
zapraszamy serdecznie. Też wspomnimy, że co prawda ataków bezpośrednich na naszą konferencję nie było, ale gromadziła się tam policja, były informacje, żeby zdejmować banery, więc byliśmy tam w warunkach typowo partyzanckich.
Tak.
Kto wiedział, ten przyszedł. Potem też udało się kogoś tam y, zatrudnić do, y, do roznoszenia ulotek, więc też mieliśmy takie wsparcie ze strony działaczy, ale poza tym, no niestety tak to wygląda, szanowni państwo, jesteśmy uciszani w pseudo-wolnej Polsce, a żebyśmy byli wolni, to prosimy o dalsze wsparcie Fundacji N-Czas, żebyśmy dalej mogli tworzyć te niezależne, propolskie media. To chyba wszystkie pytania, tematy na dziś, na, w bieżącym, aktualnym tygodniu. Dziękuję Tobie bardzo, Marku, za dzisiejszy program.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Dziękuję Państwu za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych. Prosimy o udostępnienia.